Pierwsza, startujemy. I ruszyli. Oj, od razu mocny low kick Hasiego. I prawy sierpowy też doszedł do celu, więc przejmuje dominację, ale będzie wprowadzany do parteru. Tak jest, jest parter, jest akcja pod siatką. Łapie jest. się tam siatki, nie wolno tego robić. Zdecydowanie nie. Mamy ładny suplex. Niesamowite. Co tu się dzieje, ale emocje. I wejście za plecy. I czy ta walka będzie skończy się w, się w jest w kłopotach, musi wstawać, musi wstawać, aby przetrwać, żeby go nie udusił wiewiór. Niesamowity początek walki. Od razu akcja na 100%, od razu poszli, ruszyli do parteru. Oj. Troszkę za wysoko siedzi, dopiął nogi, dopiął nogi, wkręca się. Złapał uchwyt, złapał uchwyt, ręka głowa, nogi wpięte. Wszystko prawidłowo i idzie ku uduszeniu. Czy rzeczywiście za chwilę zobaczymy jakąś technikę kończącą? Kasad powinien wstawać zdecydowanie. Powinien wstawać, powinien się ruszać. Oj, Czuję, że nie będzie. Wydostaje się. Ale jest w dosiadzie. Jest cały czas wpięty nogami. To daje mu ogromną przewagę w parterze. Cały czas próbuje. Cały czas jest kontrola. Wiewióra. Wyjdzie z tego, wyjdzie z tego Hasan i wyszedł. Czy będzie podniesienie do stójki? Okopuje uda przeciwnika, wbrew pozorom jest to bardzo mocne kopnięcie. Naprawdę... Nie, jednak rezygnuje. No, wstaje. Nie chce się wciągać w parter. I ruszyli kolejnym high Piękne yeah. kopnięcie z karate! Aj, po piękny, piękny wątroba. wątroba! Zagrożony Wiewiór! Wiewiór musi sprowadzać tę walkę do parteru, jeżeli chce wygrać ten pojedynek. Wiewiór zagrożony! Podłączony jest, podłączony, widać to. Chwytaj, tak, to jest strategia. A i obala, mamy to, piękne emocje. Nogi Co i nie... obalenie i to jest strategia Wiewióra, bo widać, że w stójce zdecydowanie dominuje Hasan. Niesamowite jak on to wybronił, jak on przetrwał tą szarżę Hasana. Pełen szacun dla Wiewióra, ale to jest to, co mówiliśmy na początku. On ma serce do walki, jego nie jest łatwo złamać. Tak jest, właśnie widać. Teraz odpoczywa, sklinczował się, aby złapać troszeczkę tlenu, dojść do siebie. Widzę, chyba już zaczął łapać kontakt z bazą, już to oszołomienie mogło minąć. 40 sekund i sprowadzenie! Oj, przewraca się! Zabrakło równowagi Wiewiórowi, chyba tam ją wytracił i znalazł się w parterze. Ale to nie jest dla niego zagrożenie, i dla niego zagrożeniem jest właśnie stójka. Jest Balacha! Jest prawie tam próba Balachy. Nie ma, za nisko, za nisko, nic się nie dzieje, wydostał się. Hasan będzie podnosił, ale jednak ryzykuje. zdecydował się na parter. Co tu się dzieje, jaka dynamika, jaka determinacja obu stron. Koniec pierwszej rundy, świetne widowisko, no liczyliśmy na nich i rzeczywiście dali, dali piękne show, a to dopiero pierwsza runda. Zdecydowanie nie było ziewania, akcje były bardzo dynamiczne. Spójrzmy na Wiewióra, mimo że chłopaki są lekkiej wagi, bo ważą 74 i 76 kg. to widać, że u Wiewióra zdecydowanie brakuje tego tlenu. Obawiam się, że Hasan, no, znaczy obawiam się, no chyba zdradziłem komu kibicuję, obawiam się, że Hasan ma określoną strategię teraz na drugą rundę, on będzie wchodził od razu z pełną mocą, z pełną dynamiką, wysokimi kopnięciami, kopnięcia obrotowe też widać, że ma w arsenale i tego się boję, że Wiewiór dostanie o jedno takie kopnięcie za dużo i może być po walce, ale nic nie mówię, na razie nic nie mówię, przed nami druga runda decydowanie widać było stójkową przewagę u Kamila Hasana, więc Wiewiór, jeżeli chce wygrać ten pojedynek, powinien sprowadzać grę od razu do parteru. Rzeczywiście te kopnięcia w wykonaniu Kamila były widać na wysokim poziomie. No w końcu zawodnik ma brązowy pas w karate. Były wzorowe, podręcznikowe, pięknie się na to patrzy. Tak, tu widać piękne sportowe kopnięcia, piękna technika. I poszli. Ruszyli do rundy drugiej. Wyżej Gardę powinien trzymać Wiebiór i jednocześnie blokować te, te ciosy na korpus. Bo Hasan doskonale wie gdzie uderzać. Hasad ma dobry celownik tymi nogami. Wie, gdzie kopnąć, kiedy uderzyć. Tak uderzy. jest. Kolejne weszło tutaj nad wątrobę. Pojawiła się pierwsza krew. Nie wiemy, czyja, bo ciosów tam było sporo, z zarówno jednej, jak i drugiej strony. Poszedł do przodu Wiebiur. Chyba chciał złapać za nogę, ale zrezygnował. To jest jego szansa. Gdybym postawił pieniądze na Wiewióra, krzyczałbym teraz: Wiewiór, idź w nogi. Znowu kopnięcie w, w korpus. Dobre frontkiki w wykonaniu Hasana. Tak jest! I mamy I poszedł pięknie. w nogi! Klasyczne wejście pod sierpem, pięknie! Piękne podręcznikowe rzeczy się tutaj dzieją, naprawdę szacun z obu stron. No zdecydowanie e, dla Stójkowicza, który nie chce prowadzić gry w parter, nie powinien za dużo. W takim pojedynku używać sierpa. Poszedł pod... skrętówkę na nogę. To może być jego szansa. Może być to jego szansa. Aj, nie mamy pięty? Nie, już chyba nic nie będzie. Nie szkodzi, jeżeli Hasan nie wie, jak to wybronić, Wiewiór może go tam poddać. Zrezygnował z tej strategii, ale idzie do bocznej pozycji i ma piękną, boczną, dominującą pozycję. Mamy boczną pozycję. Czy będzie przechodził dalej, czy będzie bił? Zaraz zobaczymy, co się wydarzy. Powinien spróbować teraz jakiejś techniki kończącej parterowej jakąś fajną dźwignię tu wykręcić albo spróbować iść po dosiad. Tak, będzie szedł po dosiad. Jest przejście kolana, jest dosiad. Są ogromne punkty dla wiewióra. Fantastycznie to zrobił. Fantastycznie to rozegrał. Teraz pozostaje to skończyć. Grał, and pass. Yes! za co? przecież yes! tak jest. Zero I wszedł nie za plecy nie teraz. Automatycznie jest duszenie. Czy będzie końcówka? Mamy 30 sekund do końca tej rundy. Emocje sięgają zenitu. Nie są wydarzeń. Jakież emocje w pierwszej walce, czy to jest walka wieczoru, czy to jest pierwsza walka, bo już się pomyliłem. Piękna akcja Wiewióra z góry. Pięknie cały czas uderza, te ciosy nie mają już siły, widać, że jest mocno spompowany. Ale zapunktował, Ale druga dochodzą. runda jest, no, tutaj punkty zdecydowanie na, na korzyść Wiewióra, 10 sekund niecałe. Ale cóż za serce u Hasala, koniec Wytrzymał. rundy. Wytrzymał tą egzekucję. Niesamowite emocje. emocje, niesamowite tak jak mówisz. Nie wiem co powiedzieć, jestem pod ogromnym o. wrażeniem. To są zawodnicy. Marek ja już się zgrzałem. <laughs> Wiewiór jest fantastyczny, ale Hasanowi też nie można odmówić umiejętności i woli walki. No teraz myślę, że jeden i drugi będzie mocno wypompowany. Teraz wygra chyba serce. W takiej chwili będzie walczyło serce, bo tlenu już będzie w tych płucach zdecydowanie mało. Ja myślę, że Wiewiór pójdzie w trzeciej rundzie, również pójdzie po sprowadzenie. Jeżeli chce wygrać ten pojedynek. Zdecydowanie Zobacz, teraz się mamy zrobić. powtórkę. Tak. Jak on go wyprowadził. Za obie nogi i piękne obalenie. I piękna dominacja w parterze. Ogromny szacunek. Tu próbował tej skrętówki na prawej nodze Hasana. Nie weszło, Ach, ale nie szkodzi, bo on jeszcze ma za zanadrzu kilka asów. Role szybciutko się odwracają. Chwila dominacji jednego za chwilę drugiego. Jaki będzie wynik? O tym przekonamy się już za chwilę. Ciężko oddycha Wiewiór. Oj, ciężko. Niech on idzie w parter, bo tam jest jego jedyna szansa. Hasan stoi na nogach. Wydaje mi się, że ma większy zapas energii. Też mam takie wrażenie. Też mam takie wrażenie, że Hasan ma troszkę lepszy oddech, ale to nic nie znaczy. Zobaczymy, co będzie za chwilę. Jeszcze chwilka przerwy, sędzia odesłał do narożników. I fajt! Poszli, ruszyli do trzeciej rundy. Co dzisiaj w tej trzeciej ujrzymy? Ruszył. Jest szarża stójkowa. I atakuje doły, atakuje tą wątrobę. Piękny low kick mocny. Przed pod, pod kolano, zdaje się. No i to było balenie zbyt wyraźne. zbyt. Dobrze, pod siatkę. Tak jest. Pod siatką i tam pod siatką próbować to rozegrać. Mamy klincz, mamy klincz, zobaczymy czy z tego klinczu wyjdzie jakieś obalenie, nic się nie dzieje. Nadal mocne kopnięcia w wykonaniu A, Hasana, oddaje wiewiór, ale te jego ciosy nie mają już takiej siły. Dobrze, dobrze Misterium obalenie, kolejne no! obalenie! Myślałem, że będzie gilotyna, ale wyciągnął głowę i kolejna dominująca pozycja Gadamy i będzie go rozpracowywał w tej właśnie pozycji. Fantastyczny panterów! Do, do, nie ma dosiadu, zumpował Hasan! Jest dosiad! Jest dosiad i jest, jest, jest grandem bałt! Co tutaj się to dzieje? Ale walczy, Hasan walczy. Obija go z góry. Wiewiór uważnie słucha wskazówek swoich trenerów, którzy są tutaj bardzo blisko niego, zaledwie pół metra. Ale czy on ich słyszy w tych emocjach? Czy zdaje się tylko na własne doświadczenie? Przy, przytkanie przez chwilę. przytkał przez chwilę usta przeciwnika, ale to jest jak najbardziej dozwolony chwyt. Coraz więcej zawodników stosuje ten trik. Jest próba duszenia, próba presji, wywierania takiego strasznego dyskomfortu tak. i obija prawą stronę twarzy ha Hasana. Punktuje, zdecydowanie punktuje w tej rundzie wiebiór. I te punkty mogą mu przynieść zwycięstwo. Tutaj nie musi być nawet techniki kończącej. Minuta 13 do końca. Cały czas jest dominacja, cały czas jest dominacja, więc oczywiście punktuje. Siedzi w tym dosianie, a Hassan niby wie jak z tego dosiadu wyjść, ale no... no zdecydowanie brakuje tutaj technicznej wiedzy. Nie wie za bardzo jak wyjść z tego dosiadu. Są jak. Sak. Są jakieś próby, ale wiewiór też wie, jak ich uniknąć, żeby pozostać w pozycji dominującej. Cały czas fantastyczny dosiad. I obijanie takimi czasami młotkowymi, one nie muszą być mocne. Ważne, że dochodzą do celu i są punkty. No i kontrola. Cały czas do końca walki zostało 30 sekund. Czy zakończy ten pojedynek przed czasem? Wysoki dosiad ma wiewiór. Pewnie dlatego te łupy Hasana nic specjalnie nie dają. Wykręca się? 20 sekund do końca. Powinien się skręcać do boku, jeżeli chce wyjść z tej pozycji. Widać było jedną próbę, ale tymi upami nic nie zrobi. Niesamowity pojedynek, ogromne emocje, mamy wszystkie płaszczyzny, mamy parter, mamy grand and pound, mieliśmy piękną stójkę. Koniec walki! Piękny pojedynek, chłopaki zostawili kawał serca na macie i jeden i drugi. Wielkie prawa dla tych zawodników.